No, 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 no.
Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Dimitri i zapraszam was do obejrzenia kolejnego już odcinka serii Pokemon Sacred Gold Egglocke. Tak, to ja. Trochę mi ubyło na twarzy, ja wiem. Możecie się teraz śmiać, ale czasem trzeba odświeżyć co nieco, szczególnie że ta broda już mnie trochę denerwowała. Niech sobie odrośnie ładna, nowa, świeża i będzie ładnie. Na razie trzeba się powstrzymać i od śmiechu, i od komentarzy, i od wszystkiego innego. By the way, kochani, skupmy się bardziej na Pokemonach, a nie na mojej brodzie. E, jak pamiętacie, w ostatnim odcinku dotarliśmy do Goldenrod, e, które zostało opanowane przez Team Rocket, który musimy oczywiście skopać tyłki, e, przede wszystkim we wieży e, radiowej, co też uczynimy w dniu dzisiejszym. Miejmy nadzieję, że wszystko pójdzie po naszej myśli, a ja na samym początku zapraszam Was do zostawienia łapki w górę, komentarza, jak również zachęcam Was do subskrypcji kanału dla wszystkich tych, którzy jeszcze tego nie robią. Kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Zapraszam na grupę na Discordzie Trener Dimitriego. Zapraszam też na swojego Instagrama, a tymczasem, kochani, to tutaj. Przechodzimy już do Team Recapu. Na pierwszym miejscu w mojej drużynie jest Snorek na poziomie czterdziestym dziewiątym z abilitką Immunity, em, trzymając Leftovers i z atakami Brick Break, Yawn, Zen Headbutt i Double Edge. Kolejnym Pokemonem jest Waifu na poziomie czterdziestym dziewiątym z abilitką Synchronize, trzymająca Shell Bell z atakami Extra Sensory, Psychic, Magical Leaf i Calm Mind. Kolejnym Pokemonem jest Papa na poziomie czterdziestym dziewiątym z abilitką Cloud nine i z atakami Pluck, Dragon Rush, Fly i Dragon Breath. Kolejnym Pokemonem jest King Kong na poziomie czterdziestym dziewiątym z abilitką Blaze, trzymająca Lucky Egg i z atakami Flame Wheel, Thunder Punch, Sword Dance i Close Combat. Kolejnym Pokemonem jest Sectusempra, która powróciła do nas na poziomie czterdziestym dziewiątym z abilitką Shed Skin, trzymająca Shell Bell z atakami Mud Bomb, którą ją nauczyłem, aczkolwiek wolałbym Earthquake'a. Nie wiem, czy mam. Jeśli mam, to z chęcią ją nauczę, ale chyba jeszcze nie posiadam Earthquake'a. Mm. Mud Bomb, mm, Poison Tail, e, Crunch i Glare. Kolejnym i ostatnim Pokemonem jest Idea, czyli Idea na poziomie czterdziestym dziewiątym z abilitką Poison Point, trzymająca Mystic Water z atakami Aurora Beam, Surf, Dragon Breath i Brainem. Ym, Mm, poczekajcie. Dobrze, kochani moi mili, możemy sobie iść teraz w tą mańkę. Mm, nie wiem, czy czasem nie trzeba będzie ogarnąć sobie stroju Team Rocket, jakoś tak to było. Who are you? Pass but Team Rocket, understand? A właśnie, trzeba chyba zejść na dół do podziemi. I tam dopiero dostaniemy chyba mm, uniform, że tak powiem, Team Rocket. Więc może idźmy. Mm, idźmy tutaj. Ale ogólnie... A to nie tu. Jeny, to tu na dole będzie wejście. Mm. Muszę wam szczerze powiedzieć, że raz, że mi jest bardzo głupio bez tej brody. No nie lubię tego, jak nie mam brody za nic na świecie tego nie lubię. E, a dwa, jak były takie chłodniejsze dni teraz w weekend, wiecie jak mi było zimno w twarz? To jest po prostu nieporozumienie, jak mi było zimno. E, jednak trochę broda to troszeczkę tutaj trzyma ciepełko. Mm. Także no, są plusy. Plusy są tego, że się ma brodę czasami. Ja mam nadzieję, że w tym tygodniu już, znaczy na koniec tygodnia to już raczej będę ładnie miał wykiełkowaną brodę. Ładnie już mi wykiełkuje na tyle, że nie powinno być absolutnie problemu e, z moim wyglądem. Póki co przez ten najbliższy e, środowy odcinek, e, live'y, które będą i w sumie no pewnie jeszcze tam do końca tygodnia musicie się e, musicie się niestety ze mną przemęczyć w takim wydaniu. Shift teraz przyszedł jak na złość. Hej, Team Rocket. Um, mm, przestańcie odpierdzielać tyle rzeczy i mm, tutaj um, zakłopotać, zakłopotać ludzi, zakłopotywać ludzi. E, wy tchórze. E, ha? Ty jesteś Dimitri? Mm, co ty tutaj robisz? Nie, jeśli myślisz, że mm, jesteś teraz silny, że wyglądasz jak oni? Ty głupcze. E, nie powinieneś tego nigdy założyć, nie powinieneś nosić tego. No i nas niestety tutaj zdemaskował. Mm, co ty? Mm, ty jesteś jakimś now, nowo przybyłym? No, no i walcz ze mną. No i nasz misterny plan został przerwany przez Shiftu. Shiftu, ty draniu.
Raticate. Dobrze w sumie, że Raticate, bo sobie powinniśmy poradzić z Snorkiem. czterdziesty drugi poziomy, więc dobrze zrobiłem, że je podekspiłem do tego czterdziestego dziewiątego. Myślę, że to wystarczy. Aczkolwiek, no, nie wiem jak tam admini. Ale coś koło tego będzie pewnie. Beedrill. Ten headbutt. I dziękuję. Pięknie. Tak, jesteś silny, ty też. Fajnie. Dragon Tower. Lens. A, on poszedł do Dragon Tower. No i tam się zapewne spotkamy w niedalekiej przyszłości. E, czy pani ma coś do powiedzenia? Nie. Znaczy ma, ale nic, nic ciekawego. Mm, Arbok. To Zen Headbutt. Prawie. Kolejny Mud Bomb, widzicie, no ten y, też zna już Mud Bomba. Weezing, no to też zostańmy, bo z Zen Headbuttem, jeśli trafimy oczywiście, powinniśmy sobie tutaj poradzić. No i pięknie. Mamy to. Czy panie mm, coś mi tutaj dadzą? Nie. Co, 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 co? Eee, today's password? Help, of course. Aha. Czyli, e, dzisiejszym hasłem jest hasło pomocy. No dobra, zawalcz ze mną. W ogóle tych granców będzie mnóstwo. Houndour, no to Brick Break. Dziękuję. Dunsparce, no to też Brick Break. Wbijmy pięćdziesiąty poziom już Snorkowi i od razu go zmienimy. Snap out, no i pięknie. Swallow, to jedno obrzydliwstwo. Waifu, wiesz co z nim zrobić. Psychic. Powolna śmierć Swalota, dziękuję. No i waifu, spisałaś się. Wielkie brawa, oklaski dla tej oto pani. Brawo. Brawo, bo zabijanie Swalotów należy do przyjemności i obowiązku narodowego, od razu wam mówię. Szkalowanie i zabijanie Swalotów. Dobra, waifu. W nagrodę będziesz na pierwszym miejscu. Ehm, nawet pasuje, bo Golbat. Muk to też pasuje. Aha, dobra. No to jeszcze ciebie tutaj ogarniemy. Trzy poki Grimer, no to ekstra sensory. E, Bronzor, no to już trochę gorzej. No bo to tutaj nic nie da za dużo. No z tym Bronzorem to wam powiem, że teraz będzie misja. Mm, duża misja. Dragon Breath to też nie jest za dobry pomysł. Black też nie jest za dobry pomysł. Ja tylko z- wziąłem papę, bo jest smokiem i nie będzie obrywać jakoś wybitnie. Rhydon. No to idea.
Brian, dziękuję, do widzenia. Ojej, no poczekajcie, bo muszę znowu zrobić. Co jest? Patrzcie, on nie, nie zadziałał ten sposób. Dobrze, czy pan coś mi powie? Eee, nie. A, ty będziesz chciał walczyć, doktorku. No dobrze. Co jest, doktorku? <laughs> To mawiał królik Bugs. Magneton. No to może King Kong. Flame Wheel. Dziękuję. I Bronzong. No to może też zostańmy, aczkolwiek boję się, no akurat e, Gyro Ball, czy jak to tam się zwało. Um, bynajmniej żyroskopu to się nie boję. Stalowo walczącym Pokemonem. O, a teraz mamy walczącego Machopa. Zostańmy, bo mamy Magical Leaf. I pięknie. Graveler, no to też możemy zostać. I Waifu pięćdziesiąty poziom. Machoke, no to zmieńmy. Papa. Plak, dziękuję. Teraz papuś, chodź, chodź papuś, chodź. Mm. Tutaj chyba i tak się nie dostaniemy. Mógł, Breath, Paraliż, chociaż tyle. Plak, lepiej, plak i plak, dziękujemy. Uh, Himself director can open it. Save him. Mm, tak, kartki. No niestety nie mamy jeszcze kartki. Mm, no i tak łatwo nie zdobędziemy tego kartki. Mm. Mary, a ty Ben. A, oni prowadzą pewnie jakieś audycje. O, aha. I Glemiał. No to Glemiały to akurat bez problemu. Nidoqueen, no to już jest troszeczkę gorzej. Szczególnie, że taki Nidoqueen może znać na przykład Ice Puncha, albo Ice Beama, Delcatty. No to King Kong. I Close Combat, dziękujemy. Eee, cyk, zamiana. King Kong, chodź na górę. Ym, no tu będzie mnóstwo, ale to mnóstwo walk. Nidorino. Flame Wheel. Poparzenie. My na plus. pięćdziesiąty poziom i Electrode. No to może zostaniemy. Ok, Aftermatch i Loudred, no to też zostańmy, bo mamy Close Combat. King Kong troszeczkę bardziej pod expił, ale to akurat nie szkodzi. Podleczmy się może, szczerze wam powiem. To nie jest głupie, żeby się podleczyć. Papa.
Eee, I King Kong. Doktorku, daj, come on. Eee, Pora, Porygon. Eee, zróbmy crunch, aczkolwiek to i tak mało, mało zabiera. Executor. Crunch. Egg Bomb. Szczęście nie używa żadnego extrasensory, którego się może zresztą nauczyć. Mm, bo jednak na Sectumsemprze extrasensory by troszeczkę, troszeczkę za dużo by zabrał. Ojej, no dobrze, że akurat zmieniłem scenę, to wy tego nie widzicie, co się tu dzieje. Dyrektorze, mój drogi. E, ahem. Tak, jestem dyrektorem. E, we have decided to broadcast uh, wonderful shows to prize uh, Team Rocket. Um, everyone, I don't want to hear you complain. Just do a good job too. Um, hey. Mhm. Kim jesteś? E, again, Dimitri. A, to jednak Petrel, a nie dyrektor. Patrzcie, gościu się potrafi kamuflować. Dobra. Mm, powiem tak, moi drodzy. Ja mam złe wspomnienia akurat z tymi wszystkimi um, wszystkimi adminami. Z Sectumsempry nie wyleczyłem. Dobra, użyjmy Glare. Przeżyj. Sectumsempra, no nie, no dlaczego? Nie wierzę po prostu w to, co widzę. Kolejny Double Edge. Leż. Mm. To budy. Naprawdę, bo to się człowiek Toxic Rogue. Waifu. Od razu z Psychiciem, bo nie ma co się pierdzieli z gościem z Skuntank. No i teraz co ja Skuntankowi zrobię za dużo? Sectumsempra by się przydała. Dobra, idea. Jedziemy z surfem. Protect, fajnie. Leży. Tangrowth. To King Kong, chodź. Mm, jedziemy z... Oh. Protect! Toxic, świetnie. Cieszy mnie to niezmiernie, wiesz? King Kong nie. Papuś. Flak. No ty dziadzie parszywy, ty. Okej. Protect. Dobra, bo Poison tutaj mnie będzie dobijał i to bardzo. I jak widać, Hypno.
Snorek. Też nie wiem, co ja zrobię temu hype, no. Brick Break. Mało. To też mało. No mógłbym... Dobra, ja... Yawn? Aha, on ma insomnię. Dobra. No będziemy się tak wymieniać mm, ciosami. Okej. I dobijać, no bo w sumie nie mam... Nie miałem pomysłu kompletnie. Mógłbym użyć Double Edge, ale to znowu by mi zabrało Weezing. Um, to by mi znowu zabrało bardzo dużo... Aha, jest Disable. Fajnie. Jeśli teraz użyję jakiegoś Explosion, to jestem w tym siódmym niebie po prostu wtedy, nie? Sludge Bomb? Nie. To był kryt. To był pieprzony kryt. Ale zobaczcie, szesnaście, Snorek. Zabij dziada. Jest! I to też był kryt. Brawo. Brawo, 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 brawo. Szkoda mi tak Sectumsempry, że nawet sobie nie zdajecie sprawy. To był jeden z moich pierwszych Pokemonów w tej serii. Basement Key, właśnie, Underground Warehouse. Mm. Musimy od tamtej mańki pójść, żeby... Mm. Dobra. Mm, no i tak musimy wyjść, i tak musimy wyjść. Oczywiście, no trucizna nie zabije mi Pokemona. Pokemona, czyli King Konga. Dobrze, e, lecimy szybciutko, się podleczymy. Ale widzicie dziada parszywego? No, Double Edge'em, ale to ja już pomyślałem sobie w pierwszej chwili, jak zobaczyłem, ile H P ma Sectumsempra, że ja jej nie wyleczyłem. Ale... <laughs> Dlaczego ja byłem taki głupi? Zdecydowanie za dużo zgonów w tej serii, za dużo. Chociaż w... Gdzie? W sumie Sableye chodź w takim razie. Eee, chociaż w Pitch Blackach jest więcej, nie narzekam. Czy nie, no narzekam po cichu, no bo co mam, co mam zrobić? Dobrze, Sableye'u, ty mój drogi. Będziesz mi teraz koniecznie potrzebny. E, mam nadzieję, że nie podzielisz losu Sectusempry. Idźmy tutaj, bo to... O jeny. Kimono Girl. Okej. Mm. Team Rocket members um, in black suits have been running around. I was wondering what was going on. So you took, a, uh, took on uh, Team Rocket? Uh, you are impressive. You may be able to face the legendary Poke... Uh-huh. Never mind. Uh, I must go now. Okej, bynajmniej wiem, że każda z tych Kimono Girl, którą spotykamy, właśnie to jest każda, czyli każda jest inna. To jest tak, że spotykamy tą samą. Każda to jest inna i chyba właśnie dopiero później będziemy mogli... No i też będzie tych... Um, tych rocketów będzie mnóstwo. Nasty Plot. Świetnie. Dobrze. Shifciu, ty musisz tutaj expić. Jeszcze ciebie mi tu brakuje. Uh, what I told you before was I was to devise uh, deceive you. Uh, te... Aha. On się tylko popisywał i on nas wkręcił, że poszedł szukać Lensa. Tak naprawdę e, tak naprawdę liczył na to, Big Brain, liczył na to, że my tam sobie uporamy się z Team Rocket, bo nie chciało mu się walczyć z Rocketami. No i teraz liczył na to, że będę słabszy. A tu teoretycznie jestem słabszy. Mm, Honchkrow. Okej. Świetnie. Jak ja kocham zatrucia, to sobie nawet nie zdajecie sprawy. Dobra, idea. Drill Peck, Aurora Beam. Okej. Brawo, idea. Electabuzz. Świetnie. Bum, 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 bum. Może Wajfu, bo uderzymy Electabuzza specjalnym psychikiem. Thunderwave. Okej. Okay. Gengar. Pytanie, czy będę szybszy, czy nie. Aczkolwiek mogę użyć Snorka. I na przykład Zen Headbutt. O ty dziadzie. Under. Ha! Mamy to. Pięknie. Pięknie Snorek. Um, who's next? Magmar. No to idea najlepiej. Z surfem. Pięknie leży. I Alakazam. To też zostańmy. Idea, nie! Mm. No jak tak można?
No jak tak można? On zna cruncha, nie? Sword Dance? Świetnie. Ale ja sobie zmienię na Snorka. No właśnie. Tym razem ja, Big, Big Brain. No ale co straciłem ideę mojego wodnego Pokemona, to straciłem. Jeszcze Snorek, ty farciarzu! I jeszcze nie dobił dziada. Ojeny, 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 ale ja mam tragiczną sytuację w tym momencie. Czy on się podleczył? Czemu ja na to nie zwróciłem uwagi, czy on się leczył, czy nie? Teraz jak pójdę King Kongiem, King Kong leży. Waifu? Słabą ty masz defensywę, mój drogi. osiemdziesiąt. Papa ma dobrą defensywę. Papa teoretycznie mógłby wytrwać takiego waterfalla, chociaż ma czterdzieści jeden H P. Dobra. Niech idzie Papa, w razie W to mam jeszcze Shelgona, mogę mieć Salamansa. Ice Fang! No akurat musiałeś Ice Fanga użyć. Snorek nie. On jest po Sordensie. On jest po Sordensie. A ja się bałem użyć King Konga, nie? Moi drodzy, klątwa startera się ziściła. Trzymałem się długo i wiernie. Snorek też mi wiernie służył. I był wiernym przyjacielem i kompanem. Oczywiście już yy, widzę komentarze Maxa, który będzie mówił, że zabiłem Snorka. Nie zabiłem, to Shiftu go zabił. Dlaczego ten odcinek tak się ułożył? I jeszcze takie Pokemony, takie Pokemony stracić. Nie. Ja... Szczerze? W tym momencie to... Psycha sitting, nie?
Psycha sitting totalnie w tym momencie. I to wszystko przez brodę. Powiem wam, że zgolenie brody było najgorszym pomysłem, jaki w życiu mogłem zrobić. Bo zgolenie brody przyniosło mi takiego pecha przez ten ostatni tydzień. Ej, no nie wiem, czy akurat mogę wam o tym opowiadać, ale mm, zasadniczo... Aha, bo ja mm, dwa Blazikeny straciłem. Ja tak zdałem sobie z tego sprawę. Snorku, ty mój drogi. Waifu. Altaria. I Idea. Takie Pokemony. Dobra. Mm, itemki jeszcze muszę im za zabrać. Tobie. Tobie. I tobie. Teraz musimy sobie pomyśleć. Ko Czemu ja Sectumsempry nie... Dobra. Sempre trzeba niestety, ale odłożyć również do zmarłych Pokemonów. Ym, już jest box osiemnasty i mamy dziewiętnaście zmarłych Pokemonów, znaczy osiemnaście. No bo... Jak osiemnaście? Aż tyle? No w sumie... W sumie tak, no bo trzynaście było na samym początku odcinka, na końcu już osiemnaście. Nie, po prostu... Chyba no nie. Mówię, to wszystko przez brodę. Przez to, że ja zgoliłem brodę, tyle co mi się nieprzyjemności zdarzyło, sobie nawet sprawy nie zdajecie. Dobrze, wodny Pokemon mi jest potrzebny i teraz się zastanawiam, czy wziąć Poliwaga i go ewolnąć w Politoeda. W sumie to nie głupie. Politoed sam w sobie nie jest, nie jest głupim Pokemonem. Ehm, zawsze jeszcze mam opcję Eevee'ego i Vaporeona. Wziąłbym Porygona. O, nawet. W sumie Trapinch. Trapinch. Ty chodź, chłopie. Zamiast tego Shelgona, chociaż potrzebuję latającego Pokemona. To póki co, z tego co widzę, to tylko on jest latający. A nie, no w sumie jeszcze mogę ciebie, Noctowl. Okej. Okej, okej. Już bardziej mnie kusi Roserade na przykład zamiast e, Porygona.
Coś takiego. Tych twoje ewoluować nie byłoby głupie. Pomyślimy. Dobra, ja się przygotuję do następnego odcinka. Nie może tak być. Nie może tak być, że byle łachudra zabił mi cztery Pokemony. Nie. Co, ja tu więcej nie będę mówił, nie będę podsumowywał, bo tutaj się te... I psycha tak usiadła, że ja nawet nie wiem, co ja mam powiedzieć w tym momencie. Kochani, em, jeśli szanujecie te Pokemony, które były ze mną praktycznie od początku, bo to wszystkie, wszystkie Pokemony, które były, od, no Papa tylko był chyba z Olivine, a tak to Snorek, mój starter, Waifu też na początku, Sectusempra na początku, e, kto tam jeszcze był? E, bem, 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 bem. Kto tam jeszcze? Żebym teraz nikogo nie pominął, bo... Dobra, może być de- depozyt, albo i nie depozyt. Move. Ehm, no i w sumie też nie od początku była idea, ale na ideę miałem, taką miałem ideę na ideę, że to się w pale nie mieści. No miała Aurora Beam, to był idealny Pokemon do tego, żeby em, na Smoczą Salę, ale jeszcze i tak mam pomysł, no bo w sumie Politoed w przyszłości na Smoczą Salę się jak najbardziej przyda. Dobrze, kochani. Dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Dziękuję wam za wszelkie komentarze, subskrypcje i oceny i oczywiście jeśli podobał wam się ten odcinek, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza, jak również zachęcam was do subskrypcji kanału dla wszystkich tych, którzy jeszcze tego nie robią. Kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Zapraszam na grupę na Discordzie Trenerzy Dimitriego, zapraszam też na swojego Instagrama, a tymczasem, kochani, ja się z wami żegnam, trzymajcie się ciepło, na razie i cześć.